Adam Asnyk. Ta łza. Ta łza, co z oczu twoich spływa, jak ogień pali moją duszę. I wciąż mnie dręczy myśl straszliwa, że cię w nieszczęściu rzucić muszę, że cię zostawię tak znękaną i nic z win przeszłych nie odrobię. Ta myśl jest wieczną serca raną i ścigać będzie jeszcze w grobie. Myślałem, że nim rzucę ziemię, tych nieszczęść szala się przeważy, że z ramion ciężkie spadnie brzemię i ujrzę radość na twej twarzy. Lecz gdy los na to nie dozwoli, po cierniach w górę wciąż się wspinaj, a choć winien twej niedoli, miłości mojej nie przeklinaj.